Witam Was już po nowym roku. E, idziemy, znaczy ja idę z Różą na spacer, a ja po prostu muszę zrobić opłaty. E, I taki dzień z nami e, spędzicie. Nie ma śniegu, jest po prostu klapa. A Różę mam e, odwróconą w swoją stronę, ale tylko dlatego, że ona idzie na, na drzemkę. No i żeby się nie rozpraszała ogólnie. Muszę się zapiąć. Jest zimno, jest wiatr, e, ale idziemy. Muszę iść też skoczyć do apteki. E, coś na ząbkowanie, bo się skończyło. Od razu wezmę <clears throat> ibuprofen, bo się też skończył. Mm, Delikol, jeśli będzie na kolki, bo dość długo nie mieliśmy kolek, a Róża wczoraj miała kolkę. Dała na czadu ostro. Poszła spać po drugiej, a wstała po dziesiątej, więc też nie jest dużo snu. No, na razie sobie patrzy, ogląda, więc daszek jej tutaj odkryje i może iść spać. Ona też jest śpiąca, więc ona spokojnie może iść spać. Bo ja się do Was odezwę za chwilę. Yy, nowy rok, nowa ja. Yy, może nie mam takiej dużej motywacji do nagrywania. Yy, mam nadzieję, że to zdam radę zmontować, wstawić, bo już często dużo piszecie, czemu nic nie wrzucam, czemu yy, nie, że nie macie co oglądać. Yy, więc tak. Szukam wciąż mojej motywacji. Nie wiem, ale po vlogmasie mnie po prostu rozwaliło coś psychicznie. E, zblokowało mnie. E, odpowiadałam to już wczoraj na Instagramie. E, tutaj macie gdzieś linka albo nazwę po prostu. Mm, po prostu mnie zblokowało coś. E, no nie potrafię mówić tak naprawdę do no, telefonu, no bo telefonem nagrywam. Mm, ale wiem, że sprawia wam to przyjemność w oglądaniu. Więc troszkę się zbieram w sobie i idziemy. Za niedługo też robimy pierwszy taki haul, e, który zamówię na roczek. Mm, E, dla Róży. E, jeśli wszystko też dobrze pójdzie, to e, pójdę do pracy, ale to jeszcze nie jest potwierdzone. E, tylko że z tym pójściem do pracy będzie czekać wtedy przeprowadzka, no i nie będzie filmów. No bo jednak chcę, będę chciała się skupić na tym e, i wziąć to, żeby takie, taki ten roczek dowalony zrobić. Mam wszystko już w koszyku. Za same rzeczy wychodzi tysiak, ale to tylko dlatego, że plandeki są drogie. E, no jeszcze nie wiemy, ile gości. Powoli, powoli będzie trzeba <laughs> robić taką listę. Naprawdę do tej pory na razie nie wiem, ile gości będzie, e, co będzie, jakie jedzenie, bo nie robimy tego w restauracji, tylko u mojej teściowej w, na podwórku. On ma duże podwórko i tam też również było wyprawiane chrzciny w czerwcu tamtego roku. Róża ma w tym miesiącu dziesięć miesięcy. No i co? Z nową, z nowym miesiącem nowe umiejętności. E, gdzieś, jeśli da mi się to nagrać, to wstawię tutaj głosówkę, jak mówi da, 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 da. E, macie tu gdzieś teraz filmik, jak ona raczkuje. Nie jest to może jakiś taki super filmik, bo to jest, nie wiem ile tam trwa, piętnaście sekund czy coś. Ale Róża zaczęła nam raczkować, e, gdzie po raczkowaniu przy łóżku wstaje. Róża nie raczkowała y, od, tak jak dzieci raczkują. E, więc e, dla mnie to jest nowość. Myślałam, że Róża ominie ten etap. No bo nic nie było. Róża po prostu nie chciała raczkować, nie chciała też pełzać nawet, nie lubiła na brzuchu leżeć. A teraz <laughs> dajcie jej zabawki i ona na tym, na brzuchu będzie leżeć, będzie się bawić. Mamy matę taką, w której się nadmuchuje, a potem co? Mm, a potem wlewa się po prostu wodę i e, dziecko sobie leży na brzuchu i się bawi.
Update jest też taki, że Róża nie ma w ogóle zębów. Ma dziesięć miesięcy. Jej rówieśnicy, którzy mają dziesięć jedenaście miesięcy, mają zęby. Niestety Róża ich nie ma. No i jest to trochę dość przykre, bo ją dziąsły, dziąsła swędzą, bolą. E, Ale cóż, no, mówią, że czym później, to tym zęby będą mocniejsze, czy jakoś tak. Oby to było prawdą, bo e, Róża ma, no tak jak mówię, za chwilę dziesięć miesięcy, w marcu roczek. No i no żeby nie było zębów, załóżmy jej kuzyn ma już jedenaście miesięcy, a ma zęby. I chyba tu prawie wszystkie. A więc to raczej to jest zależne od samych dzieci. Ja tak patrzę, bo ona zasypia. Um, i więc tak. Um, sobie idziemy. Ja też właśnie wzięłam Różę, żeby miała taką drzemkę. I w sobotę, znaczy dzisiaj jest piątek, jedenasty? Zaraz sprawdzę dokładniej. Nie, sorry, dwunasty dzisiaj. Mm, dobrze? Mówię dwunasty? Nie, dziesiąty stycznia, sorry. Dzisiaj mamy dziesiąty stycznia, jutro mamy jedenasty i chodzi ksiądz po kolędzie. E, I ogólnie w tamtym roku ksiądz nic nie brał, bo widział, że jestem w ciąży. E, zobaczymy jak w tym roku. Idę też jeszcze na pocztę, bo muszę kupić... E, co? Kupić, kupić... E, mm, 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 kopertę. Bo dajemy księdzu kasiorę. Tak pewnie jak wszyscy. Tylko że, tak jak mówię, w tamtym roku nic nie wziął, bo byłam w stanie błogosławieństwa. E, w tym roku też ja przyjmuję księdza, więc on tak długo nie <laughs> będzie siedział. E, a jeszcze tym bardziej jak Róża będzie marudna, to nie będzie siedział tak długo. Poświęci chatkę i wyjdzie. Niestety e, moje rodzeństwo miało jechać z, z moimi rodzicami, e, ale nie jadą, więc przyjmuję księdza z rodzeństwem. E, no nie jest tak fajnie. Mm. No ale tak jak mówię. E, święta, święta i po świętach było e, Prezenty wszyscy dostali. O. A i Róża zasypia, więc to jest super. Dzisiaj może taki długi coś vlog wleci. No, nie powiem, że jest mi komfortowo z tym, ale cieszę się, że potem piszecie, że kiedy następny vlog, kiedy coś wrzucę. Aha, i marudzi. Więc tak. Dobra. Ja przechodzę na drugą stronę i odezwę się już w drodze. Miał być ogólnie fajny vlog, ale wszystko poszło się walić. E, ogólnie mm, nie mam humoru. Mm. Co mogę powiedzieć? Ogólnie mm, totalnie po prostu nie wiem co. Chce mi się po prostu pić. A, a nawet nie jestem blisko sklepu ani niczego. Mm. Więc, yy, więc co? Yy. <clears throat> W ogóle doszliśmy prawie już do miejsca, w którym mam opłacić to wszystko. Um, zaraz założę rękawiczkę, bo jest mi, powiem wam, zimno. A wzięłam rękawiczki. Patrzę, czy Róża śpi. Mm. Nie pogodzę się nigdy na pewno z czapką, bo no nie pasuje mi ta czapka. E, chociaż miałam taką fajną różową, a miała pomponik, ale gdzieś ją zgubiłam. Niestety. Miałam też takie fajne rękawiczki różowe i taki szal różowy, ale no zgubiłam je. Mm, więc no. E, totalnie już nie wiem, o czym mówić. Tak jak mówię, no. Teraz, tak jak wcześniej fajnie mówiłam, to za chwilę mnie coś zblokowało i już nie wiem, co powiedzieć totalnie. E, jest ciężko, no bo tak jak mówię, no chcę to robić, lubię to, ale mnie coś po prostu w środku blokuje. Nie wiem dlaczego. Dobra, opłaciłam e, czynsz i e, mieszkanie. Tam ścieki i mieszkanie, jak to się tam zwie. Mm. No i co? Byłam w aptece. Kupiłam Delikol na kolki. W razie W. E, Dentonix albo Dentinox, jak to się po prostu nazywa, na ząbkowanie. Byłam jeszcze w sklepie, bo moja mama prosiła o kredkę żelową czarną, ale nie ma. Idę do Carrefoura po picie. Tam się pić chce. E, I na pocztę po kopertę, no i do domu. E, I Panienka wstała. Wyspała się. Ale tego smoczka i tak chcę ciągnąć, więc y, musiałam dać. Mm. Za niedługo o czymś wam powiem. Mm, jeśli to się potwierdzi. E, na razie jeszcze nic nie mówię. E, no, po prostu nic. E, ale to bardziej chodzi właśnie o pracę. Więc zobaczymy. Na razie nic jeszcze nie e, mówię, bo może to nie wyjść. A nie chcę potem e, napisać, no jednak nie wyszło ani nic. Więc tak. Mm. Ogólnie mogę tylko powiedzieć jedno, że aplikowałam na stanowisko um, magazyniera w Rossmannie. A to są też ogólnie godziny nocne, ale to nic. Idę właśnie teraz do Carrefoura po picie i koniec. Ogólnie chciałabym się pożegnać. E, no, takie pójście z nami bardziej niż dzień z nami. E, mm, i tak jak mówię, za niedługo będę robić haul e, rzeczy na roczek. Idę też troszkę szybciej, bo Róża już jest głodna, no i marudna. Mm. E, I tak, było dość ciężko mi to nagrać. E, sami widzieliście, że później się znowu zblokowałam. No nie byłam taka <laughs> wygadana. Teraz czuję się już troszkę lepiej i tak mówię. Mm. Więc co? Widzimy się za chwilę. Za chwilę. Przy jakimś innym vlogu. Już nie vlogmasie, tylko przy innym filmie.